Poranek kapitalnie się zaczął. Ja tu łypię pola obcinam z daleka, a tu przy samej drodze aż się zdziwiłem. Ale kurde, myślałem, że to jest para do tego z wczoraj, a ten ma zupełnie inną koronę. Fajny ten, fajny gnacik. Tamten też taką małą pieczęcią, ale tamten to był długi strasznie. A ten to jest kruciel. <laughs> No wczoraj go tu nie było. Ja cię kręcę, kolejny bez pary. Aj, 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 aj. Ale chociaż raz mam szansę rzucić, nie muszę uciekać. <laughs> Czad. Pogoda super, takie plany poważne, ale niestety klątwa Renaty działa. <laughs> Przedwczoraj był przewód hamulcowy, a dzisiaj wahacz przód. <coughs> Ponad 4 dychy do domu, ja tu <laughs> oczywiście, kurwa, lokalizacja taka, że laweta, uhuhu. <laughs> Ale nic, już mam dogadane, gości ma przyjechać. Ale dzień już. <laughs> Wybieramy numer do pani, która zostawiła swojego pecha. Damy na głośniczek.
No, słucham cię.
Natychmiast masz przyjechać mi na Podlasie. I to już. Po tego swojego pierdzielonego pecha.
A po co, w jakim celu?
Zabieraj go i to już. Jakiego? Jeszcze się pytasz jakiego? Wszystko było fajnie, cacy.
Co ci się tam stało?
Życie mi płynęło jak w bajce. A tylko przejąłem twojego pecha przedwczoraj. Przewód hamulcowy zerwany. Wracałem bez hamulców kilom.
Halo, halo?
No ja ciebie słyszę.
Halo, halo?
Czekaj, co tu się zrobiło? I to tu jest Jesteś?
Halo?
I tu jest ciąg dalszy tego pecha. Zaraz, zaraz, czas znajdzie pani dla nas. Co myśli?
Halo?
Halo, halo, halo.
No, coś rozłączyło, kurczę. Ja do ciebie dzwonię, ty do mnie dzwonisz. Pech trwa dalej chyba.
No <laughs> nie, ja bardziej myślałem, że ty myślałaś, że jak się rozłączysz, to ja się do ciebie nie dobiję.
Nie, kurczę, to ty się rozłączyłeś i ja tak myślę sobie, co ty się cholera rozłączasz? Czy to pech jakiś już działa, czy co?
<laughs> Nie działa, nie działa, tylko jest.
Nie, słuchaj, nie. No.
Zobacz, stoję środek centralnie, lasiwa.
A,
<laughs>
ja pierniczę, nie, no to jest naprawdę, ale to nie jest mój pech, no co ty?
A czyj? A czyj, jak ja centralnie życie mi jak w bajce płynęło, dopóki nie wziąłem ciebie na te łosie.
Oj, słuchaj, tak, dopóki nie wziąłeś mnie do ropuchy.
Skandal.
A to muszę, kurczę, jeszcze do Krzyśka, bo to on o pechu zaczął gadać.
A co ma Krzysiek do tego, że mnie poinformował? Tak to bym nawet nie miał świadomości, że to ten, że to twoja robota była.
A no widzisz, to kurczę, teraz masz na kogo zwalić. A tak gdyby nie ja, to byś żył w nieświadomości.
Nie. Hola, hola, jakie zwalić, to nie mam na kogo zwalić, tylko mam komu fakturę przesłać za lawetę i za...
O ja cholera, kurczę, to ja się muszę tutaj przygotować.
<laughs> koszty remontu. No.
Ja się muszę przygotować, muszę tutaj swój stan faktyczny sprawdzić, czy mnie będzie stać.
Dobrze, no to ty masz czas na to, bo jest jeszcze wczesna godzina, to sobie załatwisz kredyt w banku.
Nie, no słuchaj, ja jeszcze aż tak źle nie stoję, będę musiała tylko do stajni wejść, policzyć swoje sztuki.
No i dobra, także jesteśmy umówieni, mam nagrane. Zobowiązujesz się.
O, masakra! Ale z drugiej strony ty, co ty chciałeś tak bezkarnie po lesie śmigać? Podnosić, a ja nic, a ja zero? To ja twojego pecha przywiozłam.
Ty czekaj, bo ten, żona ma
To ja twojego pecha przywiozłam z tamtego roku, bo teraz ja nic nie podnoszę, a ty wszystkie moje podnosisz.
Dobra, ty nara, bo żona ma najlepsza, żon się dobija. Nara.
<laughs>
Jestem tu zupełnie sam.
Nudzi mi się. Nic w pobliżu nie ma ciekawego na mapach, żeby tu obskoczyć, bo to tylko taki lasek przelotowy. Na lawetę czekam i się zaczynam zastanawiać, czy to nie jest taka tak jak z reklamy, że <laughs> w woły dwa zaprzężone przyciągnie się na wieczór. Uhuhu. Ale dobrze jest, bo jest zasięg. Bateria jest, powerbank jest, to nadrobię sobie zaległości na YouTubie. Ale już czekam ponad godzinę. Szok. Nie pamiętam, kiedy ostatnio o tej porze usiedziałem tyle w jednym miejscu. Słychać coś? Już myślałem, że ratunek, a to niestety tylko drzewo zwożą. <laughs> Jest ratunek! Ho, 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 ale pineseczka elegancko. Cacy lala. Chyba jeszcze tak się nie cieszyłem nigdy, jak kogoś w lesie spotkałem. <laughs> Uhuhu. Ale dobrze, że nie stoję w jakichś chabaziach takich jak nieraz.
Awaria z lasu.
To można nawet ten, lokowanie produktu, odbiorę wszędzie. <laughs> Nawet w takich chabaziach, tylko lokalizacja i leci. To akurat źle nie świadczy o firmie, nie? <laughs> Pyk, pyk, nawet z takiego miejsca to śmiało można polecać. Także Renata, tu od pana dostaniesz fakturkę za transport. <laughs> Pech Renaty działa. <laughs> W lawecie akumulator padł. Uhuhu.
Kołami troszeczkę w ten. Albo dobra, to ja będę kierował. A kluczyk? Kluczyk, kluczyk.
Mamy kluczyk.
No.
Więcej kieszeni niż pamięci mam.
To tak jak i ja dzisiaj. To dzisiaj się
Piątek, piąteczek, piątunio. Nie ma co się ten smucić.
włokiem ciągnie. Trzyma ręczny?
Tak, tak. To jest całkiem sprawny rupieć. I taki początek weekendu bez mała. Piątek, piąteczek, piątu. I jazda <laughs> ruszyli w Polskę. Zerwany wahacz gdzieś tam w lesie. I ruszamy. <laughs> Ale usługi kompleksowe. Z każdej chabazi. <laughs> W